Modelka Bonnie Blue, która była z 1000 mężczyzn w jedną noc, została zablokowana na tej właśnie biało-niebieskiej platformie, na której właściwie zarabiała. Tutaj pytają ją, jakie ma pani odczucia? Przecież dosłownie było w pani 1000 mężczyzn. Na co ona odpowiada? Mam wrażenie, jakby to był po prostu ciężki dzień. Konto Bonnie Blue zostało zablokowane po tym, jak ogłosiła, że chce ustanowić nowy rekord z 2000 mężczyzn. Ale wpadła na nowy pomysł. Według jej zamysłu w centrum Londynu miał stanąć duży szklany sześcian, w którym ona sama miałaby się znajdować, związana, wiadomo w jakim stanie. I według jej planu każdy przechodzący mężczyzna mógłby wejść do tego szklanego sześcianu i zrobić z nią wszystko, na co miałby ochotę. Po tych słowach zaczęła spotykać się z falą nienawiści w internecie. A co najzabawniejsze, hejtowano ją nie za to, że postawi ogromny szklany sześcian, w którym każdy przechodzący mężczyzna będzie mógł robić z nią co chce, a wszystko to obejrzą przypadkowi ludzie. Nie, hejtowano ją za to, że w tym sześcianie będzie związana, a to już jest propaganda przemocy albo coś w tym stylu. A tak przy okazji, jeśli jeszcze nie widzieliście wideo, na którym Bonnie Blue ustanawia rekord z 1000 mężczyzn w jedną noc i nie widzieliście, co oni z nią tam wyprawiają przez cały ten czas, możecie znaleźć to wideo pod linkiem w moim profilu, bo w otwartym dostępie w internecie po prostu go nie znajdziecie.